Załóżmy w tym zadaniu, zgodnie z twierdzeniem, że znane jest równanie prostej o współczynniku kierunkowym a. To jest to równanie. Wiemy, że ta prosta przechodzi przez punkt o współrzędnych x1, y1. Dodam tylko, że to równanie znajdziecie w tablicach maturalnych, no i ponadto widzieliście dosyć często w tematach związanych z funkcją liniową. I teraz, skoro wiemy, że ta prosta przechodzi przez taki punkt, to oznacza, że współrzędne tego punktu możemy podstawić do wzoru tej prostej. Teraz równanie będzie wyglądało tak. I zwróćmy uwagę na to, że y1, x1 oraz a to są dane, które uważamy za znane. Natomiast b jest niewiadomą, więc wyznaczmy b. B to się równa y1 odjąć ax1. Podstawmy teraz to wyrażenie tutaj. Otrzymamy równanie prostej postaci y to się równa ax dodać y1 odjąć ax1. Przenieśmy y1 na lewą stronę równania. Natomiast po prawej stronie zostawmy ax odjąć ax1. Zauważamy, że po lewej stronie a występuje dwukrotnie, więc możemy ten współczynnik wyłączyć jako wspólny czynnik przed nawias i do nawiasu wpiszemy x odjąć x1. Udało nam się w ten sposób doprowadzić początkowe równanie prostej do takiej postaci. Czyli pokazaliśmy, że ta teza w twierdzeniu jest prawdziwa. To jest odpowiedź, a raczej powinniśmy dopisać, co kończy dowód.